Serwus, z tej strony Malinowy Nos, witam Was serdecznie w drugiej części przygód naszej nalewki wieloowocowej ratafii, która jest tutaj w tym słoju. Ale zanim zaczniemy odcinek, mamy dla Was informację i w najbliższą sobotę dwudziestego siódmego listopada będziemy w sklepie Malinowym Nosie w Łowiczu na ulicy Henryka Sienkiewicza trzydzieści od dziewiątej do piętnastej. Także gorąco, serdecznie zapraszamy centralną Polskę do odwiedzin. Będzie jedyna okazja niepowtarzalna do spotkania, pogadania, przybicia piąteczki, zrobienia foteczki, zrobienia zakupów. Tak?
Tak.
Bo przy okazji będą butelki w promocji i będzie też zestaw hibiskusowy w promocji dla każdej osoby, która zrobi zakupy za minimum sto pięćdziesiąt złotych. Będzie zestaw hibiskusowy o wartości pięćdziesiąt złotych gratis dla każdego. Także warto przy okazji zakupić butelki, jakieś wiadro czy balonik, a, a przy okazji dostać taki zestawik i nastawić wino hibiskusowe, które jest przepyszne. Także zapraszamy wszystkich serdecznie w sobotę do Łowicza, do Malinowego Nosa. Kto nie widział pierwszej części filmiku z nastawianiem tego słoja, to odsyłam do, do tego materiału. Zobaczcie, jak to powstawało. Owoce się już macerują prawie pięć miesięcy w alkoholu. Mamy tutaj wiśnię, porzeczkę, czarną, czerwoną, agrest. Taka warstwówka. I dziś będę nalew odlewał. Owoce zasypiemy, za, dodamy do owoców jeszcze trochę miodu albo cukru. I za kilka dni będziemy tą nalewkę łączyć i kończyć. Także wszystko zobaczycie w tym odcinku. A przy okazji mam tutaj przygotowane inne nalewki. Tutaj mam dereniówkę, którą też sobie dziś ogarnę. Tutaj robię pestkówkę, likier amaretto migdałowy, polecam. Jest przepis na kanale, jak macie pestki z pigwowca, z pigwy. Naprawdę świetna rzecz, szkoda wyrzucać pestki. Można zrobić przepyszny likier. I tam jeszcze czeremcha tutaj mi się w alkoholu moczy, maceruje i też ją będę dziś ogarniał. I jeszcze tutaj mam mahonia.
Także małą, małą buteleczkę machoniówki też zrobię. I to sobie dziś wszystko będę przy okazji ogarniał, robiąc te nalewki. I plan działania jest taki, że teraz ten alkohol, który wyciągnął wszystko co dobre z tych owoców, będę teraz odlewał, a owoce zasypiemy czymś słodkim na, na jakiś czas. Może to być miód, może to być cukier, zaraz o tym wspomnę. Także biorę sitko, garnek i, i zlewamy nalew. Będę robił to tylko z tą nalewką, z tą moją ratafią, a z tymi pozostałymi pewnie zrobię to później, zobaczymy. Na razie się skupiamy na ratafii wieloowocowej, którą tutaj widzicie w tym pięknym słoju. Troszkę mi się wylała, ale jak widzicie, już ten wymacerowany nalew jest tutaj zlany do słoja. Bardzo intensywny kolor, zobaczcie. Tak się prezentuje. To jest na razie sam alkohol, dość mocny, jeszcze bez cukru, ale skosztujemy. Mm, bardzo intensywny smak. Super wyczuwalne wiśnie. Tam jeszcze przypomniałem sobie, że borówki amerykańskie były dodane do tego. Bardzo fajnie się zapowiada. Mm. Porzeczki. Takie owocowe, świeże, fajne. Super. I teraz do tego słoja z owocami będę dodawał słodziwo. Można dodać cukier, można dodać miód. Ja dodam yy, miód. Także już od Was zależy. Mam tu dwa małe słoiczki miodu. Yy, będę je dodawał do owoców, wymieszam i na kilka dni odstawię. Zobaczcie. Może zrobię zbliżenie. Na kilka dni odstawię w ciepłe miejsce do rozpuszczenia miodu. I później będę jeszcze, zobaczycie zresztą co będę.
I widzimy się po kilku dniach. W domu było palone, więc było ciepło. I jak widzicie, tutaj miód się ładnie przegryzł z owocami, rozpuścił. Owoce jeszcze puściły trochę soku z tej naszej ratafii. Tutaj te inne nalewki, dereniówka, czeremcha. Tutaj dodawałem cukier, też się ładnie rozpuścił. Także teraz będziemy zlewać to, co nam powstało. I to będziemy łączyć z alkoholem. Skupmy się na ratafii. Ten miód, który dodałem z sokiem, zleję. I teraz y, trochę cukru tego miodu jeszcze może zostać w owocach. I myślałem, że można by ewentualnie nalew alkoholowy wlać, przemieszać i to zlać. Zobaczymy, czy tak zrobię, czy będzie potrzeba, czy może nie. Bo ja te owoce będę jeszcze wykorzystywał. Dajcie znać w ogóle, co robicie z owocami po takiej nalewce. Te owoce nie były zmiażdżone, nic im nie dolegało, więc one są jeszcze w fajnej kondycji i myślę, że można by spróbować coś jeszcze z nich wyciągnąć. Ja będę z nich robił jeszcze wino. Z tych owoców mieszanych i z derenia i z tej niewielkiej ilości czeremchy. Wrzucę te owoce do, do pojemnika fermentacyjnego, dodam trochę wody z cukrem i przefermentuję te owoce, rozłożę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jeżeli chodzi o, o wino. Natomiast teraz się skupmy na nalewce, więc zlewam to, ocenię, czy dodajemy, płukamy to alkoholem, czy nie. I ratafia gotowa. Także bierzemy się do pracy.
No i nalewkę wieloowocową mam już w tym słoju połączony ten sok z owoców, z miodem, z alkoholem, nalewem. Także jest tu gotowa. Odstawię ją na, na jeszcze chwilkę. Niech tam ten delikatny osad, który ma, już ładnie wygląda, zrzuci i będę butelkował. Próbował ewentualnie, jak, jakbyście uznali na tym etap, w tym etapie, że, że jest jeszcze za mało słodka na przykład, albo za mocno alkoholowa, to można tutaj działać, można ewentualnie jeszcze troszkę dosłodzić to, co nam wyszło. Ewentualnie lekko rozcieńczyć, jak jest za mocno, albo wzmocnić. Także to już według uznania, co Wam tam wyjdzie z, da-, z danego nastawu, to możecie poprawić w razie czego. Ja myślę, że nagram jeszcze w międzyczasie trzecią część z butelkowania ratafii, może tych nalewek, które ogarnę. Pokażę Wam, jak fermentuję to wino, które nastawiłem z tych owoców, które mam po nalewce i zabutelkujemy, skosztujemy może, bo y, nalewka z czeremchy i, i szlachetna, przepyszna staropolska nalewka z derenia też jest bardzo ciekawa i warto poświęcić im chwilkę, więc myślę, że pojawi się to w trzeciej części. Jest już późno, ja sobie poogarniam to. Tak samo będę robił, pomieszam nalew z sokiem. Owoce wykorzystam. Tych owoców tutaj nie zalewałem alkoholem, tym nalewem z alkoholowym. Zlałem tylko to, co powstało i nic z tym więcej nie robię. Ładnie się e, zlało, nie ma tu miodu, nie ma niczego, więc to idzie do wina. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Także w tym materiale to wszystko. Ja Wam dziękuję za uwagę i widzimy się w sobotę w Łowiczu. Zapraszam serdecznie, bo na pewno będzie się działo. Serwus!